Hej! A tym razem pytanie do ciebie. Czy wiesz, czy zdajesz sobie sprawę, że bardzo, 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 bardzo dużo kobiet jest zaburzonych, nieprzepracowane dzieciństwo, ma bardzo duży problem ze sobą. Ale również czy ty wiesz, że wiele kobiet zdaje sobie z tego sprawę, czyli jest świadoma tego, że ma nieprzepracowane dzieciństwo, że ma pewne problemy ze sobą, że coś tam w ich życiu yy, nie pykło tak, że teraz mają problem, że mają duży problem, yy, z którym się borykają latami, borykają się czasami dwadzieścia, czasami trzydzieści, czasami czterdzieści, a czasami dożywotnio. Ale cały czas mają ten sam problem i zdają sobie z tego sprawę, że są nie, nie nadają się po prostu do związku i zdają sobie z tego sprawę, bo coś tam siedzi w tej, w tej głowie. I są tego świadome. Czy zdajesz sobie z tego sprawę, że jest bardzo wiele takich kobiet, które oczywiście się pod płaszczykiem uśmiechu, pod płaszczykiem e, subtelności, delikatności, czasami e, pod płaszczykiem tego, że są dla ciebie miłe, sympatyczne, dobre, pomocne, one wiedzą, że one się nie nadają do związku. One mogą być jako koleżanka, kolega, e, <laughs> mogą być jako e, pracownik, jako pracownica, jako ktoś tam, ale kompletnie nie nadają się do tego związku i one o tym wiedzą. I są tego świadome. Bo wielokrotnie byłem przy takich rozmowach. I czy to jest teraz w porządku, że kobieta, która jest świadoma, że nie nadaje się do związku, że ma z tym problem, że no, no <laughs> żadnym facetem nie będzie jej okej, czy to jest w porządku, że ty o tym nie wiesz, a ona <laughs> o tym wie i że ona o tym cię nie informuje, że po prostu nie nadaje się do związku? Jeszcze raz powtórzę pytanie. Czy zdajesz sobie sprawę, że jest wiele kobiet, które zdają sobie sprawę z tego, że nie nadają się do związku, że nie przepracowały pewnych rzeczy z dzieciństwa, że mają bardzo wielki problem i one o tym cię nie informują. Nie informują cię po miesiącu, po roku, po dwóch, ty o tym nie wiesz. Ale ty byś chciał z nią mieć dziecko, chciałbyś mieć rodzinę, chciałbyś, żeby była twoją żoną, chciałbyś, żeby była twoją partnerką. Ale ona od początku cię o tym nie informuje, o największym problemie, który w niej jest. Ty o tym nie wiesz. Czy to jest w porządku? Czy tak powinno być? Czy partnerki powinny informować? Czy powinny mówić na początku, że to, to i to? Jaka jest sytuacja? Co wy sądzicie na ten temat? Piszcie oczywiście w